Dzień dobry, także jestem na Hawajach, na wakacjach ośmiodniowych i teraz no, mam bardzo dużo nagranych filmów i będę was teraz wam dawał filmy z Hawaii, bo dobrze sobie zdaję sprawę, że z Polski rzadko kto o, może przyjechać na Hawaje, z tego względu, że dość żyje się bardzo daleko, to jest drugie bardzo drogo, no i niestety jak gdybym był w Polsce, to też nie mógłbym jechać na Hawaje, a dlatego, że ja mieszkam tutaj w zachodniej Kanadzie, w Vancouver, także do Hawaii mam niedaleko, dlatego mogę sobie pozwolić na a, wakacje na Hawajach. I to był, to jest mój czwarty raz, jak jestem na Hawajach, na, na Waikiki, na wyspie Oahu. Tak jak widzicie, bardzo ciepła woda, tego nie widać oczywiście na filmie, ale jest bardzo ciepła woda. Tu odbywały się jakieś zawody pływackie, tu byliśmy na plaży i tu zauważyłem, że tutaj setki pływaków pływało długie dystanse, dlatego tam z drugiej strony Waikiki, bo my jesteśmy tutaj w hotelu dalej, a oni byliśmy na plaży przez dwie godziny i przez dwie godziny oni tutaj dopływali do brzegu, to proszę sobie wyobrazić, ile ich było, tak jak widać, widzicie tam dalej, ciągle oni tutaj płyną. Takie wiele rzeczy się tutaj dzieje, dużo ciekawszych niż na Kubie, czy tam Dominikanie, czy Meksyku. Byliśmy dwa lata temu na Kubie, to niestety było tam ponuro i nudno, chociaż hotel był dobry, ale poza tym już więcej na Kubie do takich biednych krajów nie pojadę, chociażby z tego względu, że tutaj na Waikiki to jest życie, tu się zawsze coś dzieje ciekawego i no, jest wspaniała pogoda, codziennie jest do trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni ciepła w dzień, tak na plaży, co się rzadko zdarza w Polsce, to jest po prostu niemożliwe, żeby na plaży było pusto.
<coughs> przepraszam, trzydzieści pięć stopni, a woda ma też około trzydzieści stopni ciepła. Kiedyś mierzyłem sam osobiście termometrem, byłem ostatnio trzy lata temu i woda miała trzydzieści dwa stopnie temperatury, co było nawet dla mnie samego wielkim zaskoczeniem. Dlatego wchodzi się do takiej wody bardzo przyjemnie, nie czuć tego zimna. Co jest ciekawe, widzicie, na plaży jest dużo miejsc dla wszystkich, jest całkowicie inaczej niż jest w Polsce nad Bałtykiem. Oglądałem wiele filmów, siedzi jeden przy drugim na plaży, jest ciasno, a jak widzicie, jest to dużo miejsca. Chociaż w tej chwili co tu widać, to jest wcześnie rano jeszcze, jeszcze plaża nie była zapewniona, ale dużo ludzi już było w morzu, tam daleko pływają na deskach, na surfingu. Także to była niedziela, co w tej chwili nagrywam na drugiej stronie Waikiki. Waikiki jest bardzo długie, ma wiele kilometrów długości plaża, ale tam, gdzie my mamy hotel, jest plaża dużo szersza. W tej chwili, gdzie tutaj jestem, plaża nie jest e, za szeroka. O, tu jest, e, znowu jestem e, koło naszego hotelu na plaży. Tutaj widzicie ten pomost. To jest pomost tutaj. Ludzie je, wchodzą na to, mają oczywiście mają bilety na łódź podwodną. I tu jest, zabiera taki statek, taki dość duża łódź, ze sto osób tam wchodzi i zabiera ich na statek, na okręt podwodny, na jakim ja kiedyś byłem też, z samej ciekawości. Także to jest znowu ta druga część Waikiki. I tutaj ludzie się kąpią.